Już? Ten pomysł na obiad jest bardzo prosty i bardzo jesienny, ale najpierw muszę uciąć głowę radzieckiego szpiega. Najpierw szpiega pozbywamy oczu. O, patrzcie, tak kończą frajerzy. Słuchajcie. Dynia piżmowa. Fantastyczna do, do, fantastyczna do gotowania, fantastyczna do pieczenia. Trzeba nam tej części o tutaj, bo tutaj są nasionka. Ciach, ale fra... Dynia jest cudownym warzywem, żeby zrobić z niej puree. Tylko trzeba najpierw się dostać do reszty. O Jezu! Wybierajcie miękką dynię, żeby robić takie rzeczy. Trzeba ją obrać, później już wszystko idzie luźniutko. Co za francowaty egzemplarz. O! Uh! tysiąc kilokalorii spalone. Bardzo dobrze, będę mógł zjeść dwa pączki. A teraz całą tę dynię pokroję w kosteczkę, żeby się bardzo szybko upiekła. Tasaki są dobre do straszenia ludzi w zaułkach. Ja wybieram taki mniejszy kaliber, dzięki któremu mogę szybko sobie poradzić. O właśnie, z moją dynią. Mm. Ok, kosteczka jest mniej więcej podobna. Mam tutaj garnek pełen wody. Ta woda jeszcze się nie gotuje, dlatego spokojnie mogę tam wrzucać tę piękną dynię piżmową. Trochę soli. Dynia ma się gotować do miękkości, dlatego mamy troszeczkę czasu i ten czas przeznaczę na zajęcie się filetem z kaczki. Kroję delikatnie skórę. Chodzi o to, żeby ta skóra, kiedy się będzie smażyć, nie podwinęła się. Sól, trochę wklepana. Pyk, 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 pyk. Ważna rzecz, to nie są steki. Nie wrzuca się na rozgrzaną patelnię takiej kaczuchy. Dlatego tutaj mam patelnię. Gaz jeszcze nawet nie jest włączony. Proszę, proszę. I powolutku. Chodzi o to, żeby cały tłuszcz ze skóry się wytopił, a potem całe mięsko nim przeszło. Taki tłuszcz z kaczki jest super. Dobra, włączam ogień. Przepraszam. Krojenie grzybków podczas patrzenia na taką fajnie smażącą się kaczuszkę, jak tutaj taka, taka skóreczka fajna. Lubicie ludzi, którzy wszystko zdrabniają? Pieniążki, grzybki. Trzy grzybki na jedną porcję. Podgrzybki. Słuchajcie, takie nie za małe plasterki, bo chodzi o to, żeby mieć grzyba, a nie chips grzybowy. Zajrzałem kaczce pod skórę i okazało się, że tam jest już fantastycznie cieplutko i wszystko jest zarumienione. Teraz przekładam tę kaczuszkę. Patrzcie, patrzcie jaki kolor, mistrzostwo świata. Z drugiej strony smażymy krócej. Tutaj było około pięciu sześciu minut, teraz będą dwie. Z tej strony nie ma skóry, więc wszystko będzie działo się dużo szybciej. Cała kuchnia pachnie fenomenalnie.
Po całym domu rozchodzi się cudowny, wręcz niedzielny, jesienny zapach. Teraz pamiętajcie, każde mięso musi odpocząć, więc ja zdejmuję ten kawałeczek, położę go sobie tutaj. Do tłuszczu kaczki dodaję około łyżki masełka. Ono się rozpuszcza, a ja będę szalał tutaj, bo słuchajcie, w tym... A. Kaczka odpoczywa, masełko się rozpuściło razem z tłuszczem tej kaczki i ja wrzucam podgrzybki pokrojone w całkiem duże plasterki. Tu są trzy, może cztery, ale zawsze robię coś takiego. Jeżeli mam na porcję trzy grzybki, dokrawam sobie czwartego, bo one są tak pyszne, że trzeba je jeść. Sól, świeżo mielony pieprz i lecimy. Grzyby smażymy krótko, około pięciu minut, dlatego ja je tutaj zostawiam, będę je oczywiście doglądał i sprawdzam, jak tam dynia. Dynia jest ugotowana do bardzo, bardzo miękkiej miękkości. Odcedziłem ją, teraz wrzucam ją z powrotem do tego garnuszka, w którym się gotowała. No i co? Dodajemy smakowe rzeczy. Jednym ze smakowych smaków jest oczywiście masełko, no bo jak żeby inaczej. Puree bez masełka, widzicie? Łyżka. Dynia jest troszeczkę mdła w smaku. Można dodawać ziemniaki, można dodawać marchewki. Ja stawiam na coś, co jest dużo szybsze do zrobienia. Musztarda. Musztarda, która jest tak zwana whole grain, czyli grubo ziarnista. Można tak powiedzieć o musztardzie? Też około łyżki, naprawdę fantastycznie robi robotę. Przydatne maszyny i przydatne linki. Zaglądajcie sobie pod ym, nasze filmy, żeby zobaczyć, gdzie te wszystkie rzeczy kuchenne, bajery, jak kupić, jak wyposażyć kuchnię, żeby robić fajne rzeczy. Parmigiano Reggiano, tarkano, tarkano i ścieram. Zastanawiacie się ile? No tu też będzie coś koło tak łyżeczki, powiedzmy. Dlatego też w tym wszystkim nie ma za dużo soli, bo wiadomo, że ser jest słony. Pieprz. Żadnych blenderów, żadnej kuchni molekularnej, zwyczajna taka zgniataczka. Pyk, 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 pyk. Puree gotowe, grzybki usmażone, kaczka odpoczęła. Nóż i kroimy. Nie za małe plasterki. Chodzi o to, żeby się też tym troszeczkę pobawić. Powiem wam, że troszeczkę przesmażyłem tę kaczuszkę jak na moje standardy. Ciach. Słuchajcie, puree, które jest poprzekładane małymi ziarnkami gorczycy. Fantastyczne. Układam tutaj, tutaj układam kaczuszkę. Pięknie. I wjeżdża grzybek za grzybkiem. I troszeczkę kwaśności w postaci jeżynki. O, raz, dwa, trzy. Oglądajcie Allegro Kuchnia, subskrybujcie, zaglądajcie do linków, czekajcie na nasze filmy. Co poniedziałek oglądacie film ze mną, czyli fajne, soczyste mięcho. Nie zaniedbujcie też innych prowadzących, oglądajcie wege, desery, włoskie żarcie, azjatyckie żarcie. Jedzcie, cieszcie się, cześć.